Dobra, lecimy z kolejnym od razu. Dobra gierka. Podoba mi się. <clears throat> Naprawdę spoko. Dobra, musimy znaleźć klucz. O. No, ale nikt, nikt drugiej cegiełki kwiatek pewnie nie da. Okej. Okej. To ciekawe akurat. Jak ja mam za nią przejść? No, przy rozbitym lustrze stoi w ogóle. I tu jest ta laleczka, którą ja muszę wziąć i rozbić. Tak, ale nuci ładnie. Tego jej nie można zabrać. Ale wpierdol też ładny spuszczę. Muszę chyba zrzucić tą wazę. What the fuck? Ej, ona zniknęła. Jak się tę wazę rozbija, to ona znika, lol. Okej. Ale wciąż mi nic nie daje, bo nie wiem, gdzie jest klucz. Moment.
A, jest, dobra. Pojebana jest ta gra. Tak jak pamiętacie, grałem w taką gierkę... Ee, jak ona się nazywała? Knock Knock. Kurwa, też to było chore, też na YouTubie u mnie jest. Pojebana po całości była. Ta jest fajniejsza, ale, ale tamta też była dobra. Te obrazy na ścianach, what the hell? What the fuck? O kurwa. Ta gra ma naprawdę lepsze jumpscary niż Outlast. Pomocy! Dobra, żyję. O, a z tym co mam zrobić? Co to jest w ogóle? No tak lusterko, ale nie.
What the fuck? Aha, bo jej tu na środku nie było. What? Może muszę ją sfejsować z tym lustrem. Muszę się zobaczyć w lustrze. What the fuck? Ła! Kurwa! Ja pierdolę, mini zawał. Pal się, koniu! Dlatego są lustra pozbijane. Bo one nie mogą w lustra patrzeć, bo to je boli. What the hell? Dobre. O! Kurwa, ta gra ma lepsze jumpscare niż Outlast, nie? I to bez kappy. Nie wiem, Kwiatek, czy to jest last boss. Nie wiem, czy to są w ogóle bossy jakieś. Znaczy, no te ludziki niby to są jakby bossy, te potworki, ale... O! Wynocha. Wstawaj, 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 wstawaj! O! Aż pękło lustro, nie? Tak ją dojechałem, że aż lustro pękło. Holy moly. Leży tam. Wstaje, o kurwa. Idę ją dobić. Żeby muszę do niej podejść. Ja znowu głodny jestem, co ja ją zjem? Please don't. Eat her alive. Holy shit. No wpierdoliła ją. I coś się dzieje.
What the fuck? Ej, zajebista gierka. Ale chyba się właśnie skończyła. Się wydaje, nie? Nie no, musi być jakieś ambitne zakończenie. Chyba. Tak, to jest chyba sam koniec już. Znaczy, bo ogólnie tej gry ma być więcej... What the fuck? Tej gry ma być więcej epizodów, z tego co się orientuję. Bo ja o niej czytałem już dawno, dawno temu. Przed jej wyjściem, że na razie jest chyba tylko jakby jeden epizod pełny, a ma być ich więcej. Holy moly. Cześć, Tygrys. Nie, to było inaczej, Mark. Nawet, nawet piekło nie zna, nie, nie zna gniewu wkurwionej kobiety. Odblokowano osiągnięcie kwatera pani. Czyli ona generalnie rządziła całym tym kurwidołkiem, my ją zjedliśmy. Teraz mamy jej siłę. Holy moly. O, skrzeciki. Jednego zjedliśmy. Praise the sun. A nie, to nie ta gra.
Jakie to było dobre! Kurwa, ta gra była naprawdę bardzo dobra. Jedna z najlepiej wydanych dwadzieścia euro ever. I to tak totalnie bez kapy, no ta gra była super. Była krótka, co prawda, no bo to raptem dwie i pół godziny gry. Czyli to jest faktycznie takie, wiadomo, gameplay, jak to mówią deweloperski, trzy cztery godziny, czyli dla gracza, który gra trochę szybciej i myśli podczas grania, to wychodzi dwie i pół, tak? Ale naprawdę bardzo fajna gra. Naprawdę bardzo fajna gra. Naprawdę super gierka. Fajnie zrobiona. <clears throat> Mogli jakoś mocniej, nie wiem, fabularnie pociągnąć, w sensie, że można było jakieś notki czytać czy coś tam. Ale kurde, nawet spoko było i tak, mimo wszystko. Podobało mi się. Naprawdę mi się podobało. Tak się zdarzają takie gierki, że się tak przyjemnie gra mimo wszystko, całą grę. Zresztą może dlatego, że była krótka, nie? Bo też wiadomo, jak są gierki krótkie, no też się trochę lepiej odbiera, no bo są krótkie. Ale naprawdę, naprawdę świetna gra. Zobaczymy, jak będzie jutro, jak będziemy w Prey grali, na którego kurwa nie uzbieraliśmy w ogóle pieniążków, niestety. Nikt się nie stara, nie chce Preya obejrzeć. Wszyscy bieda. Będę musiał ja pewnie kupić. Najwyżej Asimowa sprzedam. <laughs> Tak w C S a nie grywam w sumie za bardzo, to... Ale wydaje mi się, że będzie tej gry więcej epizodów, bo... E, to jeszcze chyba nie jest koniec tej gry. Mówię, bo ja kiedyś czytałem, czytałem o tej gierce, ona była chyba na Kickstarterze na początku. E, I tam było wypisane, że tego będzie więcej. Że będzie więcej, więcej, więcej. Więc może będzie faktycznie więcej, chyba że to było akurat, wiecie, w takim, jak na Kickstarter patrzyłem, może było na samym początku i wiecie, było dopiero napisane, że ileś tam zrobili. No właśnie nie wiem, skąd ktoś wiedział, jak, <clears throat> czemu ona się Six nazywa. Czekajcie, zaraz zobaczymy w internecie. Bo nie było nigdzie jej imienia napisanego. Naszej bohaterki. Czekajcie, Little... Nie chcę tutaj altabować tego. Name of main character.
Ogólnie chodzi o lęki dzieciństwa w tej grze. I to nie jest ona, tylko to jest on. Mówiłem, że to jest on. <laughs> eee, tak, i nazywa się Six. Ten główny nasz bohater nazywa się Six. To jest chłopiec. Nie jest kobieta. Eee, I nazywa się Six. I mamy gnomy. Mamy Janitora, mamy Lady, Twin Chefs i The Guests. Gra opiera się na lękach, lękach z dzieciństwa. Znaczy ja takich lęków w dzieciństwie nie miałem, co prawda. <laughs> Ale no, może ktoś miał. I ogólnie nasz, nasz bohater jest antyhero. Six jest antyhero. Nie jest hero, tylko jest antyhero. Mm-hmm. Well, they given up, but Six is different, she's smart. Nie, moment. Coś tu się nie zgadza. Moment. <laughs> Sekunda, coś tu się kurwa mocno nie zgadza. Bo przed chwilą napisa- napisane było tutaj na jednej stronie, że Six to jest um, chłopiec. Tam the boy, coś tam, coś tam, nie? Po czym tutaj czytam, jest napisane, że Six is different. She's smart and tough and has a lovely yellow raincoat. She belongs elsewhere. To w końcu to jest jednak dziewczynka, a nie chłopiec. She belongs elsewhere. Aha, czyli jakby fabuła gry generalnie jest na stronie opisana. Tak, to jest niby dziewczynka i ona się nazywa Six. Jest to opisane na głównej stronie gry, czyli tam, gdzie sobie możemy wejść na stronkę gierki e, oficjalną, to tam jest napisane, że ona się nazywa Six. Jest ogólnie dosyć dużo lore widzę napisane na temat tych postaci. Są właśnie, właśnie tak. E...
Tak, jest antybohaterem, ponieważ widać, że nie chodzi... Tak, jest na przykład napisane, że jest antybohaterem, ponieważ e, ma generalnie w nosie to, że żeby uratować inne dzieci, to nie obchodzi, bo tam faktycznie było parę razy takie, że były te inne dzieci i tak dalej i tych dzieci nie mogliśmy uratować, nie? Była olewka totalna. Życie tylko jej przeżycie, więc zjadła szczura, gnoma i tak dalej, czyli jest antybohaterką. No wiem, spoko. Podobało mi się. No nie wiem, no dzisiaj może w nocy wrzucę na YouTube. Się uspokój. No nic ciekawego więcej w sumie napisałem. Jebać dzieci, nie wpierdalać włosy. <laughs> Ale długie napisy, what the fuck. Sędzia!
Just lay your head in daddy's lap, you're better.
Na sam koniec odcinka.
Chuj najwyżej jeść nie będę kappa.
Dzięki, stary. <laughs> Dobrze, dorzucasz się do Preya. Prey dobra gierka prawdopodobnie będzie. A jeszcze mam jakiś filmik końcowy. Lol, to my na takiej wyspie byliśmy? Dziękujemy za ukończenie gry. Hurray! Dzięki, Zędzian, kłaniam się nisko, dzięki za lotkę, stary. Ogólnie siedemdziesiąt dolków Prey kosztuje, nie? pięć czterdzieści dziewięć dał kwiat. Dziękujemy za ukończenie gry. Wstecz. Jakiś content się odblokował? Cokolwiek?
No, zobaczymy. Go to main menu. Ta, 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 ta. Nie, nic chyba więcej nie ma co w dodatkach. Grafika koncepcyjna. Twórcy. Ej, nie odblokowała mi się cała grafika koncepcyjna. Zatulenie gnomów chyba się odblokowuje grafika koncepcyjna. Mi się wydaje. Albo, a, albo za te laleczki może, bo ja wszystkich nie zebrałem w takim razie. Nie wlazłem wszędzie, gdzie się dało. Ale tak spoko. Tak, czyli no powiedzmy, że żeby zrobić wszystko, tak? Czyli żeby jeszcze znaleźć wszystkie te grafiki koncepcyjne, odblokować. Których jest dziesięć, trzynaście. Eee, no powiedzmy, że byłoby te trzy do trzech i pół godzin może gry, bo faktycznie trzeba byłoby posiedzieć, pobiegać, poszukać i tak dalej, nie? <clears throat> Więc faktycznie byłoby tam te około tam trzy i pół, może trzy godzin gierki. My skończyliśmy w dwie i pół. Także, no ale gierka super, naprawdę bardzo mi się podobała, także polecam serdecznie. Zapraszam na stream, na fanpage, do grupki, linki w opisie filmu i widzimy się w następnych filmach.